Partia Ukraińska w Polsce już jest. Partia Ukraińska w Polsce już jest i to bardzo wpływowa. Należy do niej pan premier, pan tam prezydent, naczelny, pan prezydent przecież 3 maja, <clears throat> przemawiając 3 maja, zapowiedział zniesienie granicy między Polską i Ukrainą. No i oczywiście zadeklarował, że historia <clears throat> stosunków polsko-ukraińskich została już, że tak powiem, skasowana. No to w takim razie cóż innego mógłby zrobić lider partii ukraińskiej. Także ta partia ukraińska w Polsce jest wspierana bardzo aktywnie przez Stany Zjednoczone. No to rokuje jej szansa sprawa. No więc sukces już ma. Sukces już ma. Wciąga nasz nieszczęśliwy kraj kosztem, że tak powiem, poświęcania własnych interesów, polskiego interesu państwowego dla realizacji ukraińskich interesów państwowych. W związku z tym no, ma same sukcesy.